Dzisiaj chcę Wam zaprezentować Seata Leona. Jest to auto wyprodukowane w 2001 roku. Wyposażony w silnik benzynowy o pojemności 1.4 16-zaworowy, moc 75 koni. Auto technicznie naprawdę w fajnym stanie. Wizualnie, jak to samochód z tego roku, nosi ślady miejskiej walki. Jakaś wgniotka, jakieś delikatne obtarcie, nieznaczne oznaki korozji. Ładne opony. Środek samochodu czysty, nie bez nadmiernych śladów użytkowania. Fotele niepowycierane, niepoplamione. Przebieg samochodu 328 tysięcy. Na wyposażeniu jeszcze dodatkowo klimatyzacja, multimedialna jednostka renomowanej marki Panasonic z odtwarzaczem MP3. Auto idealne do miasta. Więcej informacji standardowo znajdziecie na naszej stronie internetowej www.piatak.pl oraz na naszym profilu na Facebooku Auto Komis Piątak. Jeżeli macie pytania, piszcie komentarze. Zapraszam.